Między czterdziestym piątym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia kobiety najczęściej doświadczają niewypowiedzianego problemu menopauzy. My, kobiety w okresie menopauzy, bardzo się z tym zmagamy. Po pierwsze, musisz wiedzieć, że po czterdziestym roku życia poziom hormonów płciowych zaczyna spadać. Poziom estrogenu waha się. Jednego dnia myślisz, że jest w świetnej formie, a następnego zastanawiasz się, kim ona jest. To dlatego, że poziom estrogenu jest jak na rollercoasterze. Po drugie, poziom progesteronu drastycznie spada po czterdziestym roku życia, a teraz mówi się, że zaczyna spadać od trzydziestego piątego roku życia. Kiedy poziom progesteronu spada, stajemy się mniej odporni na stres. Drobne rzeczy nas denerwują, a Ty możesz to odczuwać. Jeśli uważasz, że jesteśmy drażliwe, to dlatego, że tracimy progesteron. Potrzebujemy więcej odpoczynku, więcej troski i miłości, ponieważ nie potrafimy radzić sobie ze stresem tak jak kiedyś. Wreszcie, kiedy estrogen całkowicie zanika i nie mamy już miesiączki, nie jesteśmy już w stanie przechowywać informacji w głowie tak jak kiedyś. Zapominamy o ważnych rzeczach, co jest bardzo niekomfortowe. Między czterdziestym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia mózg kobiety musi przez około dziesięć do piętnastu lat przystosować się do utraty hormonów. Dlatego nasze nastroje będą się w tym okresie nieustannie zmieniać. Obserwuj kanał, aby nie przegapić materiału na temat zdrowia kobiet i skomentuj więcej informacji, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak wspierać kobiety w okresie menopauzy.